Siemaneczko, cześć, ja jestem Kuba, to jest kanał Autokracja, gdzie się znajdujemy w jedynym w swoim rodzaju studio White Magic Group i WW Dream Cars. Zabiorę Was dzisiaj w krótki, motoryzacyjny trip, w którym postaram Wam się przedstawić tego napompowanego kota. Moi drodzy, w czasach, w których robi się ciszej, robi się ekologiczniej i robi się dużo mniej agresywnie, Brytyjczycy, nic sobie z tego nie robiąc, wsadzili tutaj widlastą V8 doładowaną mechanicznie, która po prostu sieje terror. Przechodząc do niewątpliwie ogromnego serducha SVR-a, jest to 5-litrowa benzynowa jednostka napędowa generująca 550 koni mechanicznych i 680 Nm. Dzięki tym trzem składowym możemy osiągnąć 100 km na godzinę w nieco ponad 4 sekundy, natomiast 200 km zobaczymy na liczniku w niecałe 15 sekund. Maksymalne przyspieszenie tego auta to 280 km na godzinę. Gdybym nie wiedział, że jest to SUV i mógłbym oprzeć się tylko na tych danych, zestawiłbym to auto z samymi sportowymi samochodami. Przy tych parametrach dwutonowy SUV naprawdę wgniata w fotel. Jeżeli chodzi o front tego potężnego SUV-a, z przodu widzimy gigantyczne wloty powietrza, które między innymi doprowadzają powietrze do układu hamulcowego, o którym kilka słów już za chwilkę. Pewnie się zastanawiacie, jak zatrzymać niespełna dwutonowego, napompowanego kocura. Mianowicie dbają o to bardzo duże hamulce z przodu 395 mm, z tyłu 325 mm i nie są one ceramiczne, dlatego przy ich wymianie nie musicie umawiać wizyty w banku. Posiadając tego dzikusa, ciężko o dyskrecję nawet bez odpalenia silnika, a to wszystko przez poszerzony tył, dodatkowy spoiler, spore wloty powietrza w zderzaku i co najważniejsze 4 autentyczne rury wydechowe, które na pewno pokochają twoi sąsiedzi. Kwintesencją i wisienką na torcie, dzięki której możemy wykorzystać 100% potencjału V8, bez wątpienia jest układ wydechowy. Ale sami posłuchajcie. Wnętrze. Pierwsza, najważniejsza rzecz. Ja jestem otyły. Mamy tutaj kubełki, ale to nic. One są perfekcyjnie dopasowane. Idealnie trzymają boczki, są pięknie wykończone. Alcantara w połączeniu ze skórą naprawdę robi tutaj świetną robotę. Jeżeli chodzi o wyświetlacz, o menu, o kierownicę, jest stonowane, nie ma tutaj miliona przycisków, naprawdę siedzi się tutaj bardzo przyjemnie. Wsiadając do środka, natychmiast da się odczuć, że jest to bez wątpienia auto marki premium. Przejrzysty wyświetlacz dotykowy, wielofunkcyjna, delikatna kierownica, brak kosmicznego przepychu, jeżeli chodzi o centrum dowodzenia. Nie brakuje oczywiście sportowego charakteru dzięki pikowanym kubełkowym fotelom z homologacją. Klasa sama w sobie. Z tyłu naszego SVR-a jest naprawdę wygodnie. Ja mam 185 cm wzrostu, nie zmieniałem ustawień przedniego fotela i spokojnie się tutaj mieszczę. Mogę się na luzie wyprostować Miejsce na kawkę jest, podgrzewana tylna kanapa jest, czego chcieć więcej. Podróż może być naprawdę przyjemna. Tył, mimo dzielonej kanapy, jest bardzo przestrzenny i dobrze dopracowany. Śmiało z dwójką dzieci, dwoma psami czy po prostu z przyjaciółmi możecie planować podbój świata. Dodatkową przestrzenią jest ogromny bagażnik o pojemności 650 litrów przy rozłożonych kanapach, natomiast po ich złożeniu pojemność wzrasta do 1740 litrów. Także pakujcie kajak, pakujcie łódkę i zapraszam w rejs tym pięknym Jaguarem. Jeżeli spodobał Wam się ten odcinek, zasubskrybujcie nasz kanał, wbijajcie na nasze social media, a jeżeli chcecie nabyć ten egzemplarz bądź podobny, chłopaki z WW Dream Cars na pewno ogarną ten temat perfekcyjnie. Widzimy się za tydzień.